Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Kielich
Przymierza to krew Zbawiciela.
Chrystus jako arcykapłan dóbr przyszłych przez własną krew wszedł do miejsca świętego. Kielich
Przymierza to krew Zbawiciela.
Jezus złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę. Jego krew oczyszcza nasze sumienia.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaćcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeżeli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy Go proszą.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tegoroczne rozważania przy ołtarzach procesji Bożego Ciała wygłosi ksiądz Wojciech Wasiak, biblista.
Ołtarz pierwszy. To czyńcie na moją pamiątkę. To czyńcie. Jezus powiedział podczas ostatniej wieczerzy, wieczerzy uroczyste to czyńcie. A nie powiedział wypełnijcie ten obowiązek albo to odprawcie jakoś tam. Tym się możecie zająć. Jezusowe wezwanie to czyńcie zawiera w sobie nutę dostojeństwa. Tak chciałoby się dodać do niej następne. To sprawujcie, jak wam przykazuję. Tę ofiarę moją najświętszą traktujcie z czcią należną. To misterium otoczcie najwyższą troską. Ten skarb przechowujcie wiernie. Tak by się chciało, aby każda celebracja eucharystyczna, każdy stosunek do najmniejszej cząstki Najświętszego Sakramentu miał w sobie coś z dzisiejszego dostojeństwa i godności. Słowa Jezusa z książki In Sinu Jesu, kiedy serce mówi do serca. Moje bolejące eucharystyczne serce, które tak bardzo cierpi z powodu zaniedbania i oziębłości dusz, ponieważ utraciły wiarę w adorację. To dlatego chcę, żebyście chociaż trzymali się zewnętrznych form adoracji. Gdy odrzuca się nawet te rzeczy, to nie pozostaje nic, co mogłoby zachęcić duszę do wewnętrznej adoracji. Mówię tu o takich gestach jak klękanie, uniżenie, głęboki pokłon i o innych oznakach szacunku. Też te oznaki dostarczają duszy odpowiedniego języka, aby mogła wyrazić swoją wiarę i pragnienie adorowania mnie. One same w sobie nie są istotne, ale są ważne przez to, że zawierają i wyrażają wszystkie uczucia do mnie i do mojej ofiary. To czyńcie. Oznacza najpierw dbałość o zasady, ale także o to, by wyrażać kult jak najpiękniej. Dlatego bogate dekoracje, te wszystkie zwyczaje przepiękne, utrwalone tradycją, związane ze świętem Bożego Ciała, zawierają w sobie jakby istotę katolickości. Ich bogactwo i różnorodność są znakiem bogactwa i różnorodności łaski, która rozlewa się w Kościele i staje się widoczna na tym świecie.
Gilbert Keith Chesterton, błyskotliwy angielski pisarz katolicki, który zresztą miał wielkie nabożeństwo do eucharystycznych postaci. Został ochrzczony w niedzielę w oktawie Bożego Ciała i czternaście lat później w niedzielę w oktawie Bożego Ciała zmarł. Chesterton mówił tak. Msza święta z całym bogactwem jej form może być długa i męcząca, ale tylko dla kogoś, kto nie pokochał Boga. Dziś powiedzmy tak. Okazałość i bogactwo obchodów święta Bożego Ciała mogą się wydawać bezużyteczne, przesadne, ale tylko dla kogoś, kto jeszcze nie zrozumiał, że Kościół w ten sposób wyraża miłość do Boga.
Prośmy Wszechmogącego Boga, abyśmy zawsze godnie składali Jego Majestatowi Najświętszą Ofiarę.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przez paschalne misterium swojego Syna dokonałeś naszego odkupienia. Dlatego w sakramentalnych znakach głosimy śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Spraw, abyśmy stale doznawali wzrostu Twojej łaski. Przez Chrystusa Pana naszego.